Dobry wieczór Państwu. Słychać mnie, tak? Dobrze? Tak. Wieczór, bardzo mi miło, że Państwo przyszli i, i bardzo się cieszę, że mogę zakończyć ten wspaniały wieczór, bo jestem naprawdę zachwycony tymi wszystkimi opowieściami, które tu usłyszałem i, i mam wrażenie, że uciekam przed światłem, że elementy tych różnych historii gdzieś będą wybrzmiewały chyba w tym, o czym ja opowiem. To też jest, to światło mnie goni. A chcę trochę Państwa widzieć, bo... Ale to też mi dało do myślenia, że to jednak... No właśnie, że wszyscy mamy swoje historie, ale dużo wspólnych rzeczy, dużo wspólnych historii nam się dzieje. Każdy to trochę inaczej interpretuje, ale bardzo mi się podoba ta idea, żebyśmy się tymi naszymi historiami dzielili i, i, i tego kontaktu z człowiekiem i z jego historią. Myślę, że teraz w dzisiejszych czasach zwłaszcza, gdzie jest tyle tych, nie wiem, filmów, wszystkich rzeczy na Facebooku i tak dalej, ten kontakt z człowiekiem i z jego historią jest naprawdę ważny, dlatego e, bardzo mi się podobało, co Agata robiła i no ja niestety nie jestem już z Trójmiasta, jak właśnie sobie policzyłem, od dwudziestu lat już nie mieszkamy w Trójmieście, straciliśmy Trójmiasto dla Warszawy, e, ale zawsze chciałem zobaczyć, co tutaj się dzieje i, i posłuchać i, i strasznie się cieszę, że Agata na, mnie zaprosiła, bo dzięki temu mam możliwość uczestniczyć w tym wydarzeniu jako i prelegent, ale także słuchający, bo uważam, że naprawdę wspaniałe były te historie. No i o czym opowiem? E, O, ja już jestem tutaj. <laughs> To w ogóle miała być niespodzianka dla Agaty, ale zaraz do tego przejdę. <laughs> E, Nazywam się Tomasz Śliwiński, jestem filmowcem, ale tak naprawdę najbardziej lubię o sobie mówić jako, to jest po polsku brzmi bardzo źle, ale po angielsku brzmi storyteller. I, i uważam, że w ogóle bycie filmowcem to jest przede wszystkim opowiadanie historii, akurat w sposób wizualny, więc jak Agata poprosiła, żebym powiedział coś o sobie, coś, coś przygotował, myślałem, myślałem, ale stwierdziłem, że po prostu przedstawię moją historię i trochę wykorzystam ten moment, że, że jestem tutaj teraz z Państwem i podsumuję, gdzie jestem teraz, skąd wyszedłem. Razem z Agatą e, chodziliśmy do szkoły średniej, tutaj do, do Gdyńskiej Trójki, więc całkiem niedaleko. I jest to ciekawe dla mnie doświadczenie właśnie porównać, jaki ja byłem wtedy, o czym myślałem, o czym marzyłem i gdzie jestem teraz, więc wykorzystam tą przestrzeń, żeby zrobić sobie taką trochę e, autoterapię, ale mam nadzieję, że nie zanudzę Państwa tym. W każdym razie Jak sięgam pamięcią, chciałem być filmowcem. Już jakie małe dziecko bawiłem się tymi kukiełkami. Właśnie nie robiłem teatru, tylko robiłem filmy, seriale i tak dalej. Więc to zawsze gdzieś, gdzie, gdzieś we mnie było od samego początku. Ale oczywiście nic specjalnego z tym nie robiłem. Tak się, że nie, nie wiem, tak sobie tłumaczyłem, że nie trafiłem na odpowiednich ludzi, żeby coś z tym robić. I pamiętam tutaj, tu jesteśmy, to jest chyba dziewięćdziesiąty szósty albo dziewięćdziesiąty siódmy rok, nie pamiętam dokładnie. Jestem ja, obok mnie jest Agata. E, wybraliśmy się razem na warsztaty filmowe organizowane przez świętej pamięci Henryka Klubę, reżysera, który był wtedy, on był redaktorem filmówki w tamtych czasach. E, I to było takie pierwsze moje praktyczne zetknięcie z filmem. Pamiętam, e, pan Henryk Kluba poprosił, żeby każdy wymyślił sobie jakąś scenkę, którą możemy teraz e, zrealizować w ramach tych warsztatów. My z Agatą wymyśliliśmy wspaniałą scenę, po prostu była bardzo głęboka, metafizyczna. <clears throat> Generalnie chodziło o to, że no, są warsztaty, ktoś zasypia, potem się budzi, nikogo nie ma, wychodzi na korytarz, spotyka jakieś dziwne postaci, przemykają się, trochę jak z Lyncha to wszystko było, w końcu podchodzi postać, mówi do niego, kim jesteś, nasz bohater mówi, nie wiem, no właśnie. No i to było bardzo głębokie, metafizyczne i w ogóle. E, przedstawiliśmy nasz pomysł panu <laughs> Henrykowi Klubie i pamiętam, on powiedział, a, czyli on zasnął, tak? <laughs> To nazwijmy ten film Śpioch. Że on się budzi, podchodzi do drzwi, drzwi zamknięte i idzie spać dalej. <laughs> I to chyba dobrze pokazuje właśnie ten mój początek z tym filmem. Ja chyba sam zamieniłem się w takiego śpiocha. Eee, bo, no bo właśnie, skończyliśmy naszą wspaniałą e, trójkę z maturę międzynarodową. Mogliśmy sobie wybierać wszystko, gdziekolwiek pójdziemy. No i gdzie ja poszedłem? No tam, gdzie po prostu jako przyszły mąż, ojciec, musiałem mieć zawód, prawda? Tak mi wmawiano. Jak mówiłem ojcu, że chciałem być filmowcem, to się nabijał, że to sztukmistrzem chcę zostać, nie? No facet musi mieć zawód, tak dalej. To było trochę, to były dawne czasy, więc teraz trochę się zmieniło. Więc ja po prostu, mając to wspaniałe wejście wszędzie, poszedłem na najbardziej, teraz już wiem, odległy kierunek, jaki może być od bycia filmowcem, czyli na informatykę. I pamiętam, już na pierwszym roku wszystkim mówiłem, słuchajcie, ja jestem na razie na informatyce, ale zobaczycie, będę jeszcze znanym filmowcem. No i tak to trwało, trwało, tam jakoś sobie dawałem radę, nie było z tym problemu. W każdym razie kończę informatykę, więc co ja robię, skończywszy informatykę? Idę na drugie studia, czyli ekonomię i finanse. No bo dzięki temu jeszcze bardziej mogę znaleźć tą wspaniałą pracę i utrzymać tą rodzinę i tak dalej, i tak dalej. E, więc kończę to, e, ekonomię i finanse, już ten drugi dyplom magistra, ale wszyscy po drodze już mają tę pracę i wysyłają C V. I jestem taki zestresowany, że przecież już w ogóle zaraz na mnie nie będzie miejsca na rynku pracy, więc też zaczynam wysyłać C V. Okazało się, że był ten jeden slot, czekał, momentalnie go znalazłem. I tak się zaczął mój nowy okres.
Czyli stałem się panem konsultantem. Zacząłem pracować w korpo. E, wspaniały czas, dużo wyzwań, dużo się działo. E, dla takiego tuż po studiach, no to był wspaniały czas. Tutaj karta, pamiętam, American Express, e, tutaj coś tam, darmowe baseny, loty. Ja pracowałem we Wrocławiu. Moja ówczesna dziewczyna Magda w Trójmieście, więc co, co, co weekend dolatywałem do niej. Tam wyjeżdżaliśmy na urlopy, wszędzie gdzie można było, w różne miejsca. Fakt, że tylko na tydzień, bo na dłużej się nie dało. Pamiętam, jak raz poprosiłem o dwa tygodnie, to prawie mnie wyśmiali po prostu, jak ja śmiem prosić o dwa tygodnie urlopu. No wspaniały czas, <laughs> bardzo intensywny, w ogóle mnie nie było w domu. No i ten film gdzieś tak odszedł, w ogóle nawet nie było przestrzeni o tym, żeby o tym myśleć. No ale oczywiście przyszedł ten czas, ten kryzys wieku trzydziestego, też nie średniego, te trzydzieści lat. Te magiczne trzydzieści lat zacząłem zastanawiać się, gdzie jestem i czy to jest to miejsce, bo ja cały czas czułem jakąś taką tymczasowość, że nie wiem, że przyjdzie ten jakiś anioł, cokolwiek i tak mnie powie, no idziesz teraz do szkoły filmowej albo zaczniesz robić filmy, no ale się nic nie działo i ja już dobijałem do tej trzydziestki, a tu nic po prostu. Film w tych korpo z tymi strasznie dziwnymi ludźmi. Eee, nie wiem, czy państwo, ktoś ma z państwem do czynienia w ogóle w korpo, bo to rzeczywiście my tak sobie żartowaliśmy, że jesteśmy takimi ekskluzywnymi prostytutkami, bo to tak było, gdziekolwiek były pieniądze, tam cię wysyłali. Ja miałem to szczęście, że, że, że generalnie miałem pro-, projekty tam tylko Wrocław, Warszawa. Raz zaproponowano mi Budapeszt, Bukareszt, Bukareszt to był i śmiałem odmówić, mogłem odmówić, ponieważ wiązało się to ze zmianą mojego profilu, że z finansów, te resources. Musiałem pójść, ja się nie zgodziłem. Pamiętam, miałem bardzo długą rozmowę z panią z H R-u, że każdy jest kowalem własnego losu. Byłem bardzo zestresowany po tym, że już wszystko się zawaliło, ale gdzieś tam miałem satysfakcję, że takim kowalkiem losu stałem się przez chwilę, powiedziałem nie. Nie poszedłem za ciosem, pamiętam, więc zamiast do Bukaresztu poleciałem do Warszawy. No ale potem wysłano mnie, rzeczywiście trafiłem do Mediolanu, wspaniałe miejsce, miasto, z którego w ogóle nie mogłem korzystać, po prostu zapieprzałem jak nie wiem, po prostu byłem totalną prostytutką, taką robiłem po prostu z laptopem, latałem za moim menadżerem i robiłem PowerPointy za niego. Eee, kupę kasy zarabiałem, ale było już tak to frustrujące. We Włoszech ten korpo to był w ogóle rozwinięty do granic po prostu możliwości, że to w Polsce dopiero raczkowało. On się tak dziwił, dlaczego wy w Polsce tak narzekacie na tą... Znaczy, jak przyjeżdżacie tutaj, to wam się nie podoba to, co robicie. Przecież płacimy wam za to, o co chodzi? On nie mógł zrozumieć tego, że przecież płacimy wam za tą robotę. Eee, no i pamiętam te wszystkie dyskusje, te, nie wiem, że ktoś ma Audi jako samochód służbowy, a ten drugi ma Volvo i w tym Audi skrzypią te drzwi i jest takie beznadziejne, a ten ma Volvo i ma lepsze. A ja sobie kupiłem pan tamtą teczkę, za, bo w promocji za te tysiąc euro i tak myślę, ja pierdolę, czy ja naprawdę chcę być w tej przestrzeni z tymi ludźmi, bo tam jest ten jeszcze ten podział tych role models, że ci menadżerowie są tym role models, kim, z kim chciałbyś być i tak dalej.
No więc wtedy stwierdziłem, że czas albo zostanę tym panem od tych aktówek za tysiąc euro, albo coś zmienię. I tu rzeczywiście też muszę przyznać, miałem duże wsparcie rodzinne i tak dalej. Nie będę wchodził w szczegóły, ale też muszę powiedzieć, wspaniały moment wybrałem. Po pierwsze, niedawno temu, wcześniej umarł mój ojciec. Matka w depresji, ciężkie, dużo rzeczy się działo, nie będę wchodził w szczegóły. Moja żona w ciąży. Idealny moment, żeby rzucić korpo i zacząć realizować swoje plany. I poszedłem do szkoły filmowej. Wylądowałem z takimi dziećmi małymi, to była prywatna szkoła, więc to nie była ta słynna łódzka, to, to nawet nie byłoby szans. Eee, więc byłem ja w tym wieku trzydziestu lat i, i te dzieci tuż, tuż po szkole średniej, więc było to duże. Dla mnie takie przekroczenie, ale z drugiej strony też druga młodość. Eee, no i wtedy urodził się nasz pierwszy syn Leo. Nie wiem, czy Państwo znają naszą historię. Nie będę tu głęboko wchodził w nią. W każdym razie tak wyglądaliśmy, jak się urodził Leo. Leo został zdiagnozowany z bardzo rzadką genetyczną chorobą, która się pięknie nazywa klątwa Ondyny. Oficjalna nazwa to jest C C H S. I przestaje oddychać, jak idzie spać. Więc pierwsze sześć lat spędził podłączony do respiratora z rurką tracheostominą. Więc na początku tak wyglądaliśmy. Jeździliśmy do niego, on był w tym szpitalu, podłączony do tych kabli, jeszcze był pod sedacją i tak dalej. A my mieliśmy dość taki ciężki okres w naszym życiu się rozpoczął. I rzeczywiście jednak ten zbieg okoliczności... Aha, oczywiście wszyscy zaczęli mówić, no ale teraz to musisz wrócić do korpo, chore dziecko i tak dalej, to nie ma opcji po prostu, już musisz zapomnieć o tym. A ja stwierdziłem, że nie, nie mogę go winić za to, że jakby przestałem realizować swoje marzenia. No i tak wyszło, że z tego naszego obrazka zrobiło się coś takiego. Te, to zdjęcie zresztą, to jest pierwsze ujęcie, które nakręciłem do filmu o nas, o naszej historii. Nakręciliśmy. Dokładnie. Ponieważ robiłem go wspólnie z Magdą, robiliśmy go w dwójkę w naszym domu. Dzięki też namowie paru osób, yy, które udało mi się spotkać na mojej drodze filmowej. I nakręciliśmy film Nasza klątwa, gdzie opisaliśmy nasze, przedstawiliśmy nasze pierwsze pół roku z Leo. W Polsce niespecjalnie ten film na początku się przyjął. Ludzie tak jak do jeża podchodzili, że zbyt osobiste, że w ogóle, że co to jest. Jak był pokaz na jakimś takim wewnętrzny, w jakiejś uznanej szkole dokumentu, to właśnie mówili, że tak w ogóle nie wolno robić dokumentów, o co chodzi. No ale ja trochę mając to doświadczenie korpo, sobie zrobiłem tabelkę, festiwale, będę wysyłał i tak dalej. No i Locarno dostał się, I T F A, najważniejszy festiwal dokumentalny, dostał się. No więc jakby stopniowo zaczęto też myśleć, no może zwróćmy uwagę na ten film, co tam się dzieje, który gdzieś tak w takie festiwale się dostaje. No i tak wyszło, że z takiej kanapy, gdzie tak wyglądaliśmy, nagle wylądowaliśmy dwa lata później <laughs> Na czerwonym dywanie. Proszę spojrzeć, jak my wspaniale tutaj pozowaliśmy, jak wspaniale ja stoję na sukni mojej żony. Tutaj już nawet bardziej widać. Dodam jeszcze, że moja żona miała, już ja mogę to powiedzieć, generalnie totalnie rozwalony zamek, bo akurat siadając do samochodu pękł jej, więc było tak związany, więc musi, mogła się tylko tym jednym profilem od, od strony fotografów. Ale no, dla, było to coś niesamowitego, że my rzeczywiście z tego największego doła, w którego trafiliśmy, yy, mając chore dziecko i nagrywając tą próbę jakoś oswojenia i poradzenia z tą, z tą sytuacją, wylądowaliśmy nagle na czerwonym dywanie. No to był wspaniały czas, na nic nie liczyliśmy. Trochę też jakby zdałem, wiedziałem, jak funkcjonują te Oscary, więc po prostu korzystaliśmy z tego, że jesteśmy w tym miejscu i doświadczamy niesamowitych rzeczy. Tutaj na przykład mamy w ogóle takie wspaniałe osobistości. <laughs> Udało mi się poznać jak właśnie współnominowaną Julianne Moore, współnominowaną, to był dwa tysiące piętnasty rok, tak. Patricia Arquette, tutaj był Wim Wenders, z którym się śmieje jak nie wiem, ale rzeczywiście to był wspaniały czas. Bardzo dobrze się bawiliśmy. Jeszcze dodam taką ciekawostkę. Moja żona została <laughs> obwołana jako best, co tam jest? Trust, nie wiem, nie, to dressed, best dressed on the Oscar red carpet. Że zwrócono uwagę, jaki ma wspaniały, naturalny make-up i fryzurę, a to tylko dlatego, że po prostu nie pozwoliła nałożyć na siebie tony rzeczy, które te panie chciały na nią nałożyć, a i tak miała tonę. Eee, więc super to był czas, naprawdę. I dużo się ważnego wydarzyło, bo niestety, tak jak mówiłem, na Oscary nie liczyliśmy, ale Oscary mają tą jedną wspaniałą rzecz, że zwracają uwagę osób na pewne ważne tematy. I tutaj nam bardzo zależało, żeby wybrzmiał temat, bo jednak choroba naszego syna, C C H S, to jest bardzo rzadka choroba, totalnie niedofinansowana. I, i tak naprawdę nawet dzięki tej głupiej nominacji strasznie dużo osób zaczęło interesować się tą chorobą, zwłaszcza w Stanach. Organizacja amerykańska w Stanach stwierdziła, że jest takie wielkie zainteresowanie, że założą C C H S Foundation, której celem będzie zbieranie pieniędzy na, na badania lekarskie. My staliśmy się ich reprezentantami na Polskę, założyliśmy później własną polską fundację C C H S, Zdejmij Klątwę. Staraliśmy się pozyskiwać środki na właśnie wspieranie badań nad lekiem. Robiliśmy mnóstwo rzeczy związanych z popularyzowaniem także choroby. Nakręciliśmy kolejny film, nazywał się Ondyna, o C C H S. Tym razem wychodziliśmy trochę w przyszłość, była to fabuła. Nasz główny bohater ma dwadzieścia jeden lat i, i tak zastanawialiśmy się, jak może wyglądać życie dwudziestojednolatka z klątwą Ondyny. Zagrał go wspaniale Bartek Bielenia, jego dziewczyną była Magda Koleśnik.
Staliśmy się nad producentami muzycznymi, nagraliśmy, znaczy zorganizowaliśmy nagrywanie takiej wspaniałej składanki, Ondinata, bardzo polecam. Nie ma jej tutaj na stole, bo jesteśmy totalnymi tupami wołowymi, jeśli chodzi o sprzedaż, więc nawet nie pomyśleliśmy, żeby je przywieźć, ale one są, jest taka strona Ondinata, jest piękny winyl w takich też kolorkach wspaniałych, C D jest, jest jeszcze B-side, wydaliśmy Friends for Ondine, yy, tutaj będzie niedługo koncertówka, też w streamingach jest dostępne, więc bardzo zapraszam na stronę Ondinata, gdzie to wszystko można nabyć. To jest najbardziej eklektyczna składanka ever w historii. Po prostu zrobiliśmy coś, czego nikt nie zrobił i teraz wiem, dlaczego nikt nie robił po prostu, bo nie ma totalnie targetu na to. Połączyliśmy Anię Karwan, Kaję, Ralfa Kamińskiego ze Stefanem Wesołowskim, Wacławem Zimplem i jeszcze Dżarbo ze Słońców nam zagrała utwór. Po prostu totalnie nie ma na to e, targetu. Ale wspaniała płyta, ze wspaniało, naprawdę wspaniale. Jeszcze połączyliśmy to z historią osób chorych na C C H S. E, no właśnie i... I rzeczywiście to jest taki przykład tego, jak jakieś takie dziwne decyzje właśnie, że to przyszedłem do filmówki, jak ona była w ciąży, wszyscy mówili, żebym zrezygnował, ja mojej matce nie powiedziałem chyba przez rok o tym. A potem jak powiedziałem jej, to powiedziała, to zrobiłeś głupotę, ale coś zrobimy, żebyś jednak wrócił do, do korpo. No jak to wyląduje właśnie, że gdzieś tak y, ląduję w tym czerwonym dywanie, y, nie wiem, później strasznie dużo informacji dostaliśmy o chorobie, że naprawdę, nie wiem, nawet z R P A dostaliśmy maila, pamiętam, że dzięki naszemu filmowi ktoś zdiagnozował chorobę swojego dziecka, więc rzeczywiście dużo dobrego z tego wyszło, z tego naszego filmu i podzielenia się naszą historią. I to było takie właśnie moje pierwsze, że trzeba się dzielić ze swoimi historiami, bo naprawdę zawsze to się nie wiadomo się komu może się przydać. No ale historia oczywiście ma ciąg dalszy. Widzieliśmy, dobra. Aha, jest najważniejsza rzecz. Zrobiliśmy operację dla Leo. Leo już nie ma tracheotomii, ma stymulator nerwu przepony. Zrobiliśmy ją w Szwecji i tak naprawdę zrobiliśmy wszystko, co możemy zrobić dla Leo w tym momencie. On cały czas ma chorobę, ma tą chorobę, ale już ma inne, inne urządzenie. Więc mówiliśmy, dobra, czas na kolejne dziecko, żeby Leo nie był samotny i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj trochę echa tego, co usłyszeliśmy wcześniej. Magda, będąc, nie wiem, w tym ósmym, ósmym miesiącu ciąży, zdiagnozowany został rak piersi. Eee, jakoś nie mogliśmy uwierzyć, że nagle ponownie wchodzimy w coś takiego. I, i był to ciężki czas bardzo. Ciężki chyba dlatego, bo jednak z tą klątwą Ondyny byliśmy w dwójkę przeciw tej chorobie. Tutaj jakoś każdy z nas musiał sobie sam radzić z tą, z tą sytuacją. Jakoś moj, moj, każdego percepcja jednak była inna. Moja inna, Magdy inna. No nie sposób mi wejść w, w głowę Magdy w tym, co ona przeżywała. Trudny był to okres. Na szczęście trochę czasu minęło. Nasz syn ma teraz siedem lat, jest cudowny.
Ale to jest kolejna historia, która chodziła nam, mi przede wszystkim po głowie, żeby się z nią podzielić. Doświadczyliśmy czego? Doświadczyliśmy jakiegoś takiego przebiegu emocjonalnego i czułem, że, że musimy się z tym podzielić. I na szczęście Magda się zgodziła, żeby w to wejść. I teraz właśnie jestem w trakcie montażu. Jesteśmy w trakcie montażu filmu, który temat robimy razem z muzyką z Trójmiejskiego, muzyka Stefana Wesołowskiego. To jest tajemnica, na razie nikt o tym nie wie, więc państwo jesteście pierwsi. Ten film nazywa się Kompleta i mam nadzieję, że powstanie. Nie wiem, jaki będzie. Będzie to bardzo dziwny film, ale jest to kolejna rzecz, historia, którą czuję, że chcę się podzielić. Chcę się podzielić tym, przez co przeszliśmy. A równocześnie też jest mi to potrzebne, żeby, żeby iść dalej. Bo nie wiem, gdzie pójdę, ale tych historii jest mnóstwo, którymi chcę się dzielić, tych filmów, które chcę robić. To jest też niesamowite, bo wszystko, czego doświadczyłem, doświadczyliśmy, też mnie nauczyło, żeby się nie spinać, że te historie czasami się udają, czasami się nie udają. Świat filmowy jest straszny i to, to jest, jest obrzydliwy. To też poczułem, że ja wyszedłem z korpo do filmówki po to, żeby jednak robić sztukę, a nie być znowu w korpo. Więc tak naprawdę chyba teraz jestem na etapie, że wyjdzie to wyjdzie, nieważne, sam proces jest ważny, właśnie tworzenia tych historii. Pomysłów jest dużo na kolejne filmy, scenariusze, to wszystko gdzieś tu jest. Eee, ale mam taki zen, że to nie liczy się nawet. Nie wiem, nominację do Oscara już miałem, to jest jakby już, to już mam za sobą. Mm. Ale ważne, żeby, żeby właśnie wyrzucać siebie i być sobą w tym wszystkim. I, i chyba to jest najważniejsze. I, i też czuję, że te wszystkie rzeczy, które nas budowały, one tworzą jakby to, kim jestem, kim chciałem być. I, i, i czuję, że z każdym kolejnym dniem jestem coraz bardziej sobą i coraz bardziej jestem autentyczny w tym wszystkim. I teraz na koniec. Nie wiem, jak u was w Trójmieście, ale u nas w Warszawie wszyscy mają A D H D. Jestem przekonany, że wszyscy prezentujący tutaj mają A D H D. Ale ja idąc yy, za tą falą, yy, też stwierdziłem, że pójdę się zdiagnozować. To jest zupełnie nowa rzecz. I jest oczywiście lekkie, bo lekkie A D H D, ale jest, ba, A D H D z lekkim spektrum e, autyzmu. I dla mnie to było, to jest zupełnie nowa rzecz, tak naprawdę nie do końca potwierdzona po pierwszym spotkaniu. Dla mnie to było odkrycie wow, jakby nagle to totalnie zmieniło sposób myślenia o mnie, o tych wszystkich próbach, tym, gdzie ja jestem, co ja chciałem, tych usilnych starania się, e, osadzenia się w tym życiu, co jest normalne, co nie jest normalne. Jakby dla mnie to był po prostu mind-blowing ta, ta informacja, że jednak coś tam jest. I, i, i właśnie specjalnie na prezentacji szukałem, nawet nie wiedziałem, że taki wspaniały symbol neuroróżnorodności. To jest po prostu wspaniały tęczowy infinity loop. To jest neuroróżnorodność i jest to coś cudownego po prostu i, i naprawdę dla mnie to jest to jakieś totalnie nowe otwarcie w ogóle w tych wszystkich rzeczach, tych projektach, tych rzeczach, co się działy po prostu. Totalnie nowe spojrzenie i, Nie wiem, jaka jest puenta dla państwa <laughs> tego wszystkiego. Jest to moja własna historia, ale, ale tym, że ja się cieszę w miejscu, w którym jestem. I naprawdę, i mam jakiś taką, taki spokój sobie, że już nic nie muszę, a teraz mogę w końcu robić to, co chcę. I, i, i to jest we mnie. Ale jeszcze jedna rzecz na sam koniec. To wszystko nie wydarzyłoby się, gdyby nie <laughs> najwspanialsza osoba, jaka kiedykolwiek chodziła na tej ziemi, która mnie wspierała we wszystkim i tylko dzięki której tu jestem, a oprócz tego wspaniała artystka wizualna Magda Hikel, którą strasznie chciałbym zaprosić tutaj na scenę. Proszę, zapraszam. Dziękuję bardzo.